Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Smart Home. Dziś przyglądamy się kolejnemu robotowi sprzątającemu, tym razem Roidmi Eve, czyli odkurzacz, który kosztuje mniej niż 2000 zł, potrafi się sam opróżnić, mopować, odkurzać. No i sprawdźmy, czy rzeczywiście wypadnie tak dobrze w testach. Do dzieła. Jeśli chodzi o budowę, tutaj połączenie białego z czarnym wygląda bardzo ładnie. Odkurzacz aż tak bardzo nie zbiera brudów. Oczywiście jest to błyszcząca powłoka, natomiast przez to, że jest ona biała, no to nie będziecie widzieli kurzu czy też odcisków palców. Na samym środku mamy oczywiście radar, który jest pod spodem pomarańczowy i to jest też fajny akcent kolorystyczny, który ładnie komponuje się z całą bryłą. Jeśli chodzi o przyciski do sterowania, mamy oczywiście sprzątanie punktowe, powrót do bazy, a także rozpoczęcie sprzątania i to jest tak naprawdę wszystko, co nas interesuje. Tego odkurzacza nie da się tutaj podnieść, nie ma tutaj żadnej klapki, uchwytu i tak dalej, i tak dalej. Na spodzie urządzenia podoba mi się to, że mamy dwie szczotki, które pomagają nam zagarniać brud. Oczywiście sprawdzimy to w teście praktycznym. Są także czujniki, które zabezpieczają nasz odkurzacz przed spadnięciem ze schodów, kółko obrotowe, kółka, a także szczotka, którą w bardzo łatwy sposób możemy oczywiście wymienić, wyczyścić. Ona jest gumowa z włosiem, to włosie jest bardzo miękkie. Fajnie się to uzupełnia, dlatego że w tej chwili włosie plus guma to standard w robotach odkurzających. Z tyłu urządzenia mamy zbiornik, który jest jednocześnie zbiornikiem na wodę i na nasze odpady. Producent zastosował mniejszy zbiornik, dlatego że odkurzacz sam podczas sprzątania jest w stanie podjechać do stacji dokującej, wyczyścić się i sprzątać dalej. Połączenie zbiornika na wodę wraz ze zbiornikiem na odpady suche, nie ukrywam, że nie jest zbyt trafnym rozwiązaniem. Często trzeba ten zbiornik opróżniać, nie możemy go zostawić, ładować robota itd., itd. Więc wolałbym, żeby to było rozdzielone, no ale tu jest jako jedno. Natomiast na plus fakt, że złącze do ładowania jest oddzielone od zbiornika, a nie tak jak w przypadku Xiaomi S9, jeszcze w tym zbiorniku. Z przodu oczywiście mamy zderzak wraz z czujnikami laserowymi, które pomagają nam nie obić naszych mebli. No i to jest właściwie tyle. Jak zawsze zapraszam Was na test praktyczny naszego odkurzacza. Przygotujemy nasz tor testowy, no i zaczynamy. Zaczynamy sobie od sprawdzenia tego, jak poradził sobie odkurzacz z wysysaniem brudu.
Jest naprawdę dobrze. Zostało wyssane wszystko do zera, także tutaj naprawdę spore gratulacje dla Roidmi, bo jest to miłe zaskoczenie. Bezproblemowo zostało wyssane wszystko ze zbiorniczka. Parę słów o stacji dokującej. Jeśli chodzi o pojemność worka, to jest 2,8 litra. To wystarczy mniej więcej na miesiąc regularnego sprzątania. Worek wymieniamy w bardzo prosty sposób. Pociągamy do góry, wkładamy do stacji nowy i tyle. Mamy oczywiście też pędzelek, a także nożyk do przecinania włosów ze szczotki. To wszystko znajdziemy w stacji dokującej. Oczywiście mamy także prosty wyświetlacz, który pokazuje nam czas opróżnienia naszego odkurzacza. Zwykle jest to 12 sekund, a także mamy podany stan akumulatora, kiedy odkurzacz się ładuje. Przejdźmy do oceny naszego pomieszczenia demo. Zaczniemy sobie od krzesła i ono zostało wysprzątane prawie dokładnie. Tutaj dwie miotełki nie poradziły sobie tak dobrze, jak chociażby jedna miotełka w Dreamim i tutaj jest naprawdę spore zaskoczenie i duży plus dla Dreamiego. Delikatne zabrudzenie zostało, no i oczywiście dwie miotełki spowodowały większy chaos generalnie podczas sprzątania, bo rozrzucają podwójnie ten brud. Mam świadomość tego, że nasz tor testowy to nie są standardowe warunki, które macie w domu, natomiast jedyny sposób, żeby zobrazować Wam i porównać te odkurzacze, więc dwie miotełki spowodowały, że ten brud wylądował wszędzie. Oczywiście podwójne sprzątanie załatwiłoby tu sprawę. Przechodzę dalej do dywanu i tutaj jest nieźle, ale nie jest perfekcyjnie. Jak widzimy, trochę płatków owsianych zostało, zostało też trochę kawy. I tutaj to, co zauważyłem, oczywiście nasz dywan jest krótki i odkurzacz rozpoznawał go, ale włączał tryb turbo za późno. I to powodowało, że po prostu nie wyciągnął tej kawy z tego dywanu w całości, natomiast generalnie sam dywan jest dobrze posprzątany. Dookoła dywanu z krawędzi nie udało się wyciągnąć brudu. Tutaj myślę, że też albo podwójne sprzątanie, albo po prostu ta miotełka by dała sobie w pewnym momencie radę i wyciągnęłaby te brudy, które były przy krawędzi i których po prostu szczotka nie była w stanie wessać. Jeśli chodzi o parametry techniczne, moc ssąca to maksymalnie 2700 paskali, natomiast moc to 50 W. Głośność tego odkurzacza w trybie normalnym to około 60 dB. Kiedy on się opróżnia, to słyszycie 80 dB, więc jest dosyć głośno. Mamy oczywiście aplikację, możemy używać dwóch aplikacji, jedna dedykowana od Roidmi, a druga od Xiaomi Home. Osobiście polecam tą drugą, dlatego że działa ona troszeczkę lepiej, no i przede wszystkim pozwala Wam na sprzęgnięcie tego odkurzacza z całym ekosystemem Xiaomi dostępnym w Waszym domu. W aplikacji możemy oczywiście mapować pomieszczenia, wykluczać strefy, które mają być niemopowane, które mają być mopowane. Dodatkowo mamy też możliwość sprawdzenia stanu naszego odkurzacza, znalezienia go. No i generalnie mamy wszystkie opcje związane z naszym sprzątaniem. Na plus oczywiście możliwość zmapowania domu wielopoziomowego. Dzięki zapamiętywaniu kilku map możecie wskazać, czy odkurzacz jest obecnie na parterze, na piętrze i on rozpozna to piętro. No i sobie wczyta odpowiednią mapę, co jest bardzo wygodne i no, coraz częściej o to pytacie. Jeśli chodzi o baterię 5200 mAh, Wystarczy na około 150 m2 sprzątania. Odkurzacz, kiedy zabraknie mu energii, wróci do stacji dokującej, naładuje się, wróci do miejsca, gdzie skończył sprzątać i dokończy sprzątanie waszego mieszkania. Podsumowując, Roidmi Eve to jest bardzo dobra propozycja, jeśli chodzi o cena, jakość, możliwości. Mamy mopa wraz ze szmatkami jednorazowymi. Mamy całkiem dobry odkurzacz, który jest w stanie sprzątać logicznie i dosyć dokładnie. Nie jest to najdokładniejszy odkurzacz, jaki testowaliśmy, ale jest to niewątpliwie najdokładniejszy odkurzacz w tej cenie, który testowaliśmy, więc tutaj duży plus. Mamy także stację dokującą wraz z workiem na nasze odpady, więc odkurzacz sam się czyści, nie musimy go obsługiwać codziennie, wystarczy raz na miesiąc zmienić worek, co jest bardzo wygodne. No i cena 1650-1700 zł na chwilę obecną, kiedy publikujemy ten materiał. Uważam, że najlepszy stosunek ceny do jakości, jeśli chodzi o robota sprzątającego. Ciężko mi znaleźć coś tak dobrego, powiedzmy, że nie najlepszego, ale dobrego, czyli nie ma tutaj mocno negatywnych cech, ale nie ma też jakichś niesamowitych pozytywów. Jest to po prostu poprawny odkurzacz, który ma dużo bajerów, ma fajną aplikację, jest dostępny ze stacją dokującą i kosztuje naprawdę rozsądne pieniądze. Także jeśli miałbym w tej chwili wybierać odkurzacz automatyczny ze stacją dokującą, to właśnie Roidmi Eve byłby chyba najlepszą propozycją w stosunku cena, jakość, możliwości. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym odkurzaczu. Oczywiście zapraszam Was do sekcji komentarzy, jeśli macie do nas jakieś dodatkowe pytania, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale ROOTBLOG. Czołem!